Przygotowując jeden z wcześniejszych filmów, odkopałem starego dwunastoletniego iPhone'a pięć S. I jakoś tak od tego momentu spokoju nie dawała mi myśl, ile da się wyciągnąć z takiego staruszka. Czy zdjęcia wykonane takim maluchem z niewielką matrycą w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nadal mogą się podobać? Myślę, że będziecie mile zaskoczeni. W każdym razie ja jestem. Zawsze namawiam Was, żebyście poszli na spacer, więc tym razem, żeby dać dobry przykład, również i ja wybiorę się na krótką przechadzkę. Zrobimy zdjęcia i zobaczymy, jaki efekt uda nam się osiągnąć. W czasach, kiedy zewsząd zalewani jesteśmy nowinkami technologicznymi, coraz częściej pojawia się tęsknota za tym, co było dawniej. Myślę, że stąd renesans wszystkiego, co ma klimat retro. Nawet patrząc z perspektywy fotografii, to eksplozja popularności tanich kompaktów czy fotografii analogowej jest chyba tego najlepszym przykładem. Okazuje się, że nie wszystko musi być doskonałe, więc taki fotograficzny eksperyment może być całkiem ciekawym doświadczeniem. Zaczynając go, nie spodziewałem się zbyt wiele, w końcu dwanaście lat w świecie technologii to prawdziwa epoka, sami przyznacie. No i kiedy tak spacerowałem sobie alejkami parkowymi i wykonywałem kolejne zdjęcia, mojemu zdziwieniu i zachwytowi nie było końca. Okazuje się, że nawet na tak leciwym sprzęcie jesteśmy w stanie wykonywać całkiem przyzwoite zdjęcia i to patrząc z perspektywy dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc tutaj absolutnie nie ma znaczenia, czy to jest nowy sprzęt, czy coś, co ma już swoje lata. Ważne są umiejętności. Oczywiście moje nie są najlepsze, bo zawodowi fotografowie pewnie znajdą w tych zdjęciach masę błędów. Natomiast myślę, że jako taki pokaz możliwości tego dawnego sprzętu, fotografie, które wykonuję, będą absolutnie wystarczające. Ilość tekstur, detali, zakres tonalny są naprawdę na przyzwoitym poziomie, patrząc oczywiście moim amatorskim okiem, ale myślę, że większość z nas jest amatorami. Jeśli widzimy zdjęcie, które podoba nam się, które jest wizualnie przyjemne, to tego tak naprawdę możemy oczekiwać od urządzenia, którym wykonujemy nasze zdjęcia, więc w tym przypadku absolutnie nie ma znaczenia, czy to jest nowy model, czy starszy. Ja absolutnie nie wstydziłbym się żadnego z tych zdjęć wydrukować i powiesić na ścianie, do czego zachęcałem Was już w jednym z wcześniejszych filmów i myślę, że to jest najlepszy dowód na to, jak dobrej jakości zdjęcia wykonuje ten leciwy smartfon. No i jak wiecie, bo wspominałem już o tym nieraz, filmowanie smartfonami i fotografia mobilna mają to do siebie, że ze względu na ograniczenia sensorów optycznych wymagają takiego nieszablonowego podejścia i kreatywności.
A w sytuacji, kiedy korzystamy z takiego starszego smartfona, myślę, że tego nieszablonowego podejścia i kreatywności trzeba jeszcze więcej, bo o ile współcześnie uratują nas algorytmy i sztuczna inteligencja, o tyle w takim leciwym urządzeniu musimy polegać tylko na sobie, a dzięki temu szkolimy nasze oko, nasz warsztat fotograficzny, naszą spostrzegawczość. Ja, wybierając się do miejskiego parku, który od mojego domu znajduje się w niewielkiej odległości, odkrywałem go na nowo z zupełnie nieznanych mi dotychczas perspektyw, więc z tej właśnie perspektywy, nomen omen, to naprawdę fajne i ciekawe doświadczenie. Polecam. No i pewnie zastanawiacie się, do czego zmierzam. Ano do tego, że warto dać drugą szansę naszym starym smartfonom. Być może okażą się lepsze, niż je zapamiętaliśmy ówcześnie, kiedy używaliśmy ich na co dzień. Ja wychodzę z założenia, że nie ma co przesadzać z ilością sprzętu, nie ma co szukać wymówki, że mamy taki, a nie inny, który oferuje takie, a nie inne opcje i te ograniczenia, o których już wspominaliśmy wcześniej, potraktować jako wyzwanie w procesie nauki. Ok, może będzie trudniej, może wyjdzie ciut gorzej, ale wszystkie rzeczy i wszystkie zasady, których nauczymy się na jakimkolwiek sprzęcie, na tych droższych również będzie można wykorzystać. A tymczasem odkopcie wasze stare smartfony, idźcie na spacer, zróbcie jakieś zdjęcia, a my widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Cześć.